Niezależne studio Mint Rocket nie spoczywa na laurach po sukcesie Dave the Diver, gry, która sprzedała się w milionie egzemplarzy w ciągu dziesięciu dni od premiery. Mimo prac nad nową produkcją, ekipa zapowiedziała duży update do gry, wprowadzający nową zawartość, taką jak misje w Glacial Area, różnorodne gatunki morskie oraz usprawnienia dla istniejących mechanik. Aktualizacja ma trafić do graczy w połowie października. Ponadto Dave the Diver zadebiutuje na Nintendo Switch dwudziestego szóstego października. Paradox Tectonic rozwija Life by You, symulator życia, który ma szansę rzucić wyzwanie dominacji E A w gatunku gier symulacyjnych życia. Zespół programistyczny udostępnił świeży materiał, w którym prezentuje gameplay i różnorodność personalizacji świata. Dwudziestominutowy materiał dostępny na YouTube ukazuje głównie codzienne życie postaci. Choć oczekiwania są wysokie, fani muszą uzbroić się w cierpliwość, gdyż premiera wczesnego dostępu planowana jest na piątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Polskie studio Teyon udostępniło nowy zwiastun swojego nadchodzącego tytułu RoboCop Rogue City, przedstawiając jego R P G owe elementy. W wideo można zobaczyć drzewko umiejętności głównego bohatera, procesy zbierania dowodów i wskazówek oraz dialogi, w których decyzje gracza wpłyną na rozwój fabuły. Oprócz zwiastuna dostępna jest również wersja demo gry na Steamie, oferująca trzy poziomy. Gra jest dostępna w przedsprzedaży w dwóch wersjach, standardowej oraz specjalnej edycji Alex Murphy, która zawiera między innymi wcześniejszy dostęp i cyfrowy artbook. Firefly Studios udostępnia spojrzenie na pracę nad Twierdzą edycja ostateczna w najnowszym odcinku Dev Diary. Remaster klasycznej strategii ekonomicznej zapowiedziany w połowie lipca nie tylko dostanie odświeżoną grafikę, ale również nową kampanię. Ostateczna edycja może zawierać nawet polski zamek. Podczas Steam Next Fest gracze mają okazję wypróbować drugie demo tej gry. Premiera Twierdzy edycja ostateczna zaplanowana jest na siódmego listopada wyłącznie na P C. Po głośnej aferze związanej z podniesieniem cen dla korzystających z silnika Unity, firma doświadczyła kolejnej znaczącej zmiany. John Riccitiello rezygnuje z funkcji prezesa. Ponad pięćset studiów gier wcześniej wyraziło sprzeciw wobec decyzji Unity, co zmusiło firmę do przeproszenia i wycofania się z większości zmian cenowych. James Whitehurst tymczasowo przejmuje obowiązki prezesa. Riccitiello, który dołączył do Unity w dwa tysiące czternastym roku po opuszczeniu Electronic Arts, będzie doradzać firmie, aby zapewnić płynną zmianę kierownictwa. War Hospital, R T S od polskiego Brave Lamb Studio, którego akcja rozgrywa się podczas pierwszej wojny światowej, doznaje kolejnego opóźnienia. O planowanej pierwotnie premierze w sierpniu tego roku dowiedzieliśmy się w marcu, lecz została przesunięta na październik tego samego roku. Teraz deweloperzy potwierdzili, że gra nie zostanie wydana w dwudziestym trzecim roku, ale na początku dwudziestego czwartego.
Powodem są dodatkowe prace nad dopracowaniem i zbalansowaniem mechanik. Gra zostanie wydana na P C, PlayStation pięć oraz Xbox Series X oraz S, a jej wydawcą jest firma Nacon. Oczekiwana strzelanka free-to-play od Ubisoftu XDefiant napotkała kolejne opóźnienie. Początkowo planowana na lato, gra została odłożona do października z powodu problemów z certyfikacją na konsolach. Niedawno jednak, po przeprowadzeniu publicznej sesji testowej, twórcy odkryli niespójności w rozgrywce, co skłoniło ich do przesunięcia daty premiery przedsezonowego okresu. Ubisoft zapewnił, że kontynuuje pracę nad poprawkami i dążeniem do dostarczenia produktu najwyższej jakości. Chociaż konkretna data premiery pozostaje nieujawniona, potwierdzono, że gra zadebiutuje najpierw na P C, PlayStation pięć i Xbox Series X oraz S, z późniejszymi wersjami dla P S cztery i Xbox One. Początkiem tego roku zapowiedziano dodatek do Elden Ring o nazwie Shadow of Erdtree. Mimo że From Software nie udostępniło dotąd konkretów dotyczących tego rozszerzenia, zdaje się, że szykują się na prezentację podczas The Game Awards dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Użytkownik YouTube Ziostorm, który specjalizuje się w materiałach związanych z Elden Ring, podzielił się nieoficjalnymi informacjami. Zasugerował on datę premiery dodatku na piątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Chociaż źródła informacji są niezweryfikowane, należy zaznaczyć, że organizator The Game Awards Geoff Keighley niedawno odwiedził siedzibę From Software. Studio Parable wraz z Ravenscourt ogłosiły datę premiery Kona dwa Brume na P C, PlayStation, Xbox oraz Nintendo Switch. Kontynuacja uznanej gry Kona, która zadebiutowała w dwa tysiące siedemnastym roku, przypada na osiemnastego października. Akcja gry przenosi gracza do kanadyjskiej prowincji Quebec z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, gdzie prywatny detektyw Carl Faubert docieka tajemnicy mgły odciętej od świata w miejscowości Manastan. Fabuła jest wspierana wszechwiedzącym narratorem oraz różnorodnymi notatkami i dialogami. Gracze eksplorują teren, gromadzą wskazówki i zmagają się z elementami przetrwania w mroźnym środowisku pełnym wyzwań. Amber Studio wraz z wydawcą Bandai Namco Entertainment prezentują nową odsłonę kultowej gry Pac-Man Mega Tunnel Battle Chomp Champs, w Polsce Czempioni Szamania. Produkcja ta będzie dostępna na P C, PlayStation pięć, PlayStation cztery, Xbox One, Xbox Series X oraz S oraz Nintendo Switch. Oczekiwana premiera gry przewidziana jest na początek przyszłego roku. Twórcy mają nadzieję, że ich nowa propozycja będzie równie ekscytująca dla graczy jak popularne Tetris dziewięćdziesiąt dziewięć czy F zero. Sony przedstawiło światu PlayStation pięć Slim, które trafi do sprzedaży w U S A już w następnym miesiącu.
Nowy model jest lżejszy o dwadzieścia procent i mniejszy o trzydzieści procent w porównaniu z oryginalnym P S pięć. Niemniej jednak wprowadzenie tej konsoli spotkało się z mieszanką reakcji. Wielu graczy jest niezadowolonych z podwyżek cen, zwłaszcza za model bez napędu o pięćdziesiąt dolarów i droższe akcesoria. Co więcej, Sony zadecydowało o braku dołączonej podstawki do postawienia konsoli w pionie, którą trzeba dokupić oddzielnie. Cena tej podstawki to dwadzieścia dziewięć dolarów czy euro oraz dwadzieścia cztery funty. Zaskakujące decyzje Sony wywołały falę krytyki wśród społeczności graczy. Studio Psyonix postanowiło wprowadzić istotne zmiany w popularnej grze Rocket League, która obecnie ma ponad osiem lat. Już piątego grudnia bieżącego roku zostanie usunięta funkcja handlu między użytkownikami. Decyzja ta jest podyktowana chęcią dostosowania się do strategii firmy Epic Games dotyczącej przedmiotów kosmetycznych. Reakcje społeczności są burzliwe. Wielu graczy krytykuje tę decyzję na różnych platformach, takich jak Reddit czy portal społecznościowy X, kiedyś Twitter. W odpowiedzi na te zmiany fani stworzyli petycję, apelując o pozostawienie funkcji handlu, choć jej przyszłość wydaje się już być przesądzona. Microsoft planuje rozbudować swojego klasycznego R T S Age of Empires dwa. Przeciek ujawnił istnienie dodatku The Mountain Royals, który wprowadzi dwie nowe frakcje, Gruzję i Armenię. Chociaż opis dodatku szybko zniknął ze sklepu Microsoftu, w internecie nic nie ginie. Dodatek przedstawi trzy kampanie skupiające się na historii Ormian i Gruzinów, jednak szczegóły dotyczące daty wydania i ceny nadal pozostają tajemnicą. Studio Triumph ujawniło szczegóły dotyczące drugiego płatnego dodatku do turowej strategii fantasy Age of Wonders cztery, zatytułowanego Empires and Ashes. Premiera zaplanowana jest na siódmego listopada tego roku i przyniesie znacznie więcej zawartości niż poprzedni dodatek Dragon's Dawn. Gracze mogą oczekiwać nowej frakcji Avians, kultury Reavers, nowych tomów magii oraz kampanii Ashes from the Past. W multiplayerze właściciele dodatku udostępnią nową zawartość wszystkim uczestnikom. Oprócz tego studio planuje kolejne rozszerzenie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wspólnie z Empire and Ashes zostanie wydana darmowa aktualizacja Golem, wprowadzająca między innymi kowadło przedmiotów oraz poprawki rozgrywki. Age of Wonders cztery dostępna jest na P C i konsolach od maja tego roku. Wielka Brytania dała zielone światło dla przejęcia Activision Blizzard przez Microsoft. Brytyjski Urząd do Spraw Konkurencji i Rynków, C M A, które wcześniej stanowiło przeszkodę w sfinalizowaniu tej transakcji, oficjalnie zaakceptowało tę decyzję. Brad Smith z Microsoftu podkreślił, że było to ostatnie urzędnicze wyzwanie. Oczekuje się, że oficjalne potwierdzenie przejęcia zostanie ogłoszone w najbliższym czasie, z uwzględnieniem terminu ostatecznego na osiemnastego października.
Sony oficjalnie potwierdziło uruchomienie usługi streamingu gier z chmury dla użytkowników P S pięć, którzy posiadają konto P S Plus w wariancie premium. Europejscy gracze, w tym także z Polski, będą mogli korzystać z tej funkcji od dwudziestego trzeciego października. W ramach usługi dostępne będą hity z katalogu gier P S Plusa, w tym Marvel's Spider-Man Miles Morales czy Ghost of Tsushima, jak również wybrane tytuły z cyfrowej biblioteki, na przykład Resident Evil cztery czy Fall Guys. Usługa obsłuży rozdzielczości od siedemset dwadzieścia p do cztery K, sześćdziesiąt F P S, H D R i dźwięk przestrzenny. Gracze będą mogli też tworzyć zrzuty ekranu i nagrania podczas rozgrywki. Dla jakości tysiąc osiemdziesiąt p zalecane jest minimum piętnastomegabitowe łącze, natomiast dla jakości cztery K wymaga się trzydziestu ośmiu megabitów na sekundę. Dead Island dwa, kontynuacja popularnej gry o tematyce zombie, poszerzy się o nowy dodatek zatytułowany House. Zabierze on graczy do modernistycznej willi z lat sześćdziesiątych w Malibu, gdzie stawią czoła tajemniczemu kultowi. Aby pomóc w walce, dodatek wprowadzi nowe narzędzia destrukcji i karty umiejętności. Premiera dodatku nastąpi drugiego listopada na P C, P S pięć, P S cztery oraz konsolach Xbox. Mimo mieszanych recenzji, Dead Island dwa cieszy się uznaniem wśród graczy. Dla tych oczekujących na nową wersję gry poza sklepem Epic planowana jest premiera na innej platformie w przyszłym roku. Deweloperzy z Frozen District udostępnili nowy zwiastun House Flipper dwa, skupiając się na prezentacji trybu Sandbox. Ten innowacyjny wariant pozwala graczom budować domy od podstaw, przypominając nieco The Sims w perspektywie F P P. Grafika i mechaniki zostały znacząco udoskonalone w porównaniu z pierwowzorem z dwa tysiące osiemnastego roku. Gra zadebiutuje wyłącznie na P C czternastego grudnia tego roku, wprowadzając nowe funkcje oraz odświeżając znane elementy. Polskie studio C I Games za pośrednictwem Hexworks z siedzibami w Barcelonie i Bukareszcie prezentuje reboot gry R P G Lords of the Fallen z dwa tysiące czternastego roku. Nowa wersja dostępna jest na P C, Xbox Series X oraz S i P S pięć z cenami wahającymi się od dwustu pięćdziesięciu złotych dla P C-ów do trzystu złotych na konsolach. Edycja Deluxe zawiera bonusy, w tym dodatkową klasę, artbook i ścieżkę dźwiękową. Gra posiada polskie napisy, a wersja na P C korzysta z technologii Nvidia D L S S trzy. Chociaż nowa edycja otrzymała pozytywne opinie i średnią ocen siedemdziesiąt pięć procent według OpenCritic, nie udało się jej zdobyć tytułu najlepszego Souls-like'a roku. Nowa produkcja polskiego studia The Astronauts Witchfire, której wczesna wersja cieszyła się dużym zainteresowaniem, ma w planach znaczącą ekspansję zawartości przed oficjalną premierą. Twórcy, dzieląc się szczegółami na oficjalnym blogu, przyznali, że podejście do wczesnego dostępu traktują jako proces tworzenia wspólnie z graczami. Feedback od społeczności jest kluczowy, dostarczając cennych wskazówek dotyczących rozwoju gry.
Studio planuje regularne, dwumiesięczne aktualizacje, skupiając się na poprawkach i udoskonaleniu obecnych mechanik. Jedną z nich będą katastrofy, które mają zostać zaktualizowane tak, aby gracze mieli więcej kontroli nad ich występowaniem. Pierwsza duża aktualizacja Witchfire jest planowana na koniec tego roku z założeniem odnowienia doświadczenia dla stałych graczy. To już wszystko w dzisiejszym przeglądzie newsów. W branży wiele się dzieje, a gorący okres cały czas trwa. Dziękuję Wam za uwagę i życzę spokojnego weekendu. Mówił do Was Szymon, a to jest kanał Gram do Kawy. Do usłyszenia za tydzień. Cześć!